Cześć, tu Marcin z browaru domowego Lichtus. Dzisiaj znowu z Grudzy. Tak, bo 4 tygodnie temu warzyliśmy wspólnie z Jankiem American Stouta i dzisiaj kontynuacja nie warzenia, ale butelkowania tego piwa. Zapraszam. Tak, minęły 4 tygodnie z tym stoutem. Stout odfermentował z 13, bodajże tam nie pamiętam ile było, do ilu? 4?
Do 4.
Do 4. Także w sumie ok, na US-ach, na tej gęstwie wyszło spoko. Dzisiaj plan jest taki, aby zabutelkować 25 litrów piwa. W sumie piwa było 40 litrów, ale reszta pójdzie do kega, a część pójdzie do... a ta 25 litrów pójdzie do butelek. I co będzie ciekawego, to nie będzie taki zwykły rozlew, bo oczywiście jesteśmy w browarze domowym, ale mamy dzisiaj, znaczy Janek ma do zaprezentowania swoje wynalazki. <laughs> Swoje wynalazki, prototypy, które posłużą w przyszłości do rozlewania piwa na pewno w większej ilości.
<laughs> Prototyp w zasadzie.
Tak, zanim przejdziemy do rozlewu i tak dalej, musimy oczywiście wszystko zdezynfekować. Do dezynfekcji używamy Chemii Pro San, coś podobnego do Starsanu. Także dezynfekcja butelek jest, dezynfekcja butelek właśnie się przeprowadza. Mniej więcej 50 butelek, ładnych, bez etykiet, wszystko profesjonalnie, tak jak powinno być. No, nie wszędzie tak jest, na przykład u mnie to tak często nie jest. I zaraz zaczynamy rozlew.
Nowości to mamy tak, wymyśliłem nalewarkę, która będzie nalewała 5 piw na raz. I postaramy się tutaj zaprezentować jej działanie i skuteczność. Jest to faza, można powiedzieć, testów.
No to startujemy.
Leje się nieco nierównomiernie, ale wykorzystamy prawo fizyki. Ewidentnie na końcu pierwsza z lewej leci najszybciej. Kranikiem regulujemy w momencie, gdy zakręcimy dopływ, poziom we wszystkich butelkach powinien się wyrównać. Ok. I kolejne. Dobra, czyli mamy tak, mamy rozlane. Okazuje się, że nalanie 5 butelek dzięki tej nalewarce, nalanie 5 butelek trwa mniej więcej 55 sekund, czyli w sumie minutę. Czyli można powiedzieć, że nalanie 25 butelek trwa 5 minut. Niestety tyle nie trwało, pojawiały się jakieś tam małe problemy i tak dalej, ale mimo wszystko no jest to o wiele, wiele szybciej niż standardowo, gdybyśmy to mieli rozlewać jedną taką nalewarką, czy tą rurką z zaworkiem i tak dalej. Także teraz kapslowanie. Kapslowanie do tej pory odbywa się na takiej oto kapslownicy, czyli takiej stołowej, znanej też no, różnym piwowarom i tak dalej, czyli każda butelka pod taką kapslownicę i jest to ramię obrotowe takie, którym po prostu zaciskamy kapsel na butelce. Ale Janek, to już teraz Ty musisz powiedzieć, że jest inny plan. I jaki jest plan ogólny? Bo tak, pojedyncze butelki można kapslować oczywiście, ale jak pojawi się ich więcej, no to może być problem.
To chwilę zwolnię, tak?
Może być problem. Więc jaki jest plan? Opowiadaj.
Plan jest taki, że <clears throat> by kapslować tak jak nalewamy 4 butelki na raz, to plan jest taki, żeby w jednej linii nalewać, w tym samym czasie kapslować 5 butelek na raz.
To oczywiście ta maszynka, którą pokazaliśmy, jest, można powiedzieć, prototypem jeszcze już w zasadzie
Sprawdzamy funkcję, czy spełnia funkcję i tak dalej. Wiadomo, że cała ta konstrukcja będzie z innych materiałów, niekoniecznie z drewna, ale to drewno jest bardzo łatwo obrabiane, dlatego łatwo szybko zrobić szybkie prototypy.
można powiedzieć, że prototyp w chwili prezentacji już jest nieaktualny. <laughs> Już jest tak, kolejny.
Tak, czyli będzie rozwój, będzie rozwój, będzie rozwój, tak, tak.
Celem jest zrobienie takiej linii półautomatycznej, opartej na siłownikach i kapslowanie. Tutaj próby też kapslowania podjęliśmy na razie 3 butelek na raz, na kapslownica oparta na siłowniku pneumatycznym.
Tak.
No i możemy to teraz pokazać, jak wyszło.
Tak jest. Także zobaczcie, jak to teraz wyszło.
Cięcie. <laughs>
I właśnie zauważyliśmy, że siłownik jest dobrany tak, że 3 butelki spokojnie kapsluje. Myślę, że 5 spokojnie też da radę. Oczywiście wszystko jeszcze wymaga pewnych korekt, tak jak nalewarka, tak samo zaciskarka kapsli czy kapslownica jest w tym momencie prototypem prototypu, jak większość w krafcie, ale tak właśnie wygląda kraft. Trzeba sobie jakoś się wspierać, pomagać i tak dalej. Także dzisiaj kontynuujemy kapslowanie na tej jeszcze kapslownicy stołowej czy stacjonarnej, a już niedługo, kto wie, krok po kroku i ta automatyzacja, o której właśnie Janek wspominał, wejdzie, czyli będzie jakieś tam małe i sterowanie, i więcej pneumatyki, no tak, żeby większe ilości piwa łatwiej butelkować. No dobra, to my zabieramy się, tak, i też żeby to była też przyjemność, a nie zabawa i tak <laughs> dalej, to prawda.
No i żeby to była przyjemność, tak? I zabawa. <laughs> Że to była zabawa, <laughs> właśnie.
Żeby to była przyjemność i zabawa, o, na takiej zasadzie. Dobra, to my tak naprawdę kapsulujemy tutaj dalej, no i działamy.
Co, pozdrawiamy z Grudzy. <laughs>
Pozdrawiamy z Grudzy i do następnego filmu i życzę bardzo dobrych warek, dobrych kapslowań, <laughs> dobrych rozlewów. Kto wie, jak ktoś ma takie umiejętności czy możliwości, to też można sobie może taką kapslownicę czy rozlewarkę skonstruować. Jeśli są jakieś uwagi czy komentarze, bardzo proszę pod filmem komentować, komentować. Może jakieś pomysły nowe się narodzą. Kto co jakby zrobił, bardzo chętnie. Również tutaj każdy pomysł jest dobry i przemyślimy i kto wie, czy może nie wdrożymy. Także pozdrawiamy z Grudzy. Zimno jest, śniegu jest, ale jest ciepło. <laughs> Na razie, pozdrawiam, cześć, cześć, hej.
Trzymajcie się, cześć.